Oh, czy ktoś z moderatorów może zmienić gierkę na Poppy Playtime? Czekajcie, że sprawdzę, czekajcie. Nie dobrze sprawdzimy.
Poppy Playtime.
Dobra, niech wam będzie Poppy, Boże, dobra, kur... Poppy Playtime, niech wam będzie. Ech, dobra. Yy... Czas chyba tego przejść, nie? Sam osobiście na wstępie wam powiem, nie wiem, o czym jest ta gierka. Zobaczyłem ją na YouTubie tylko po miniaturkach i zobaczyłem, że robi taki ło, jakiś szum. To przede wszystkim. Po drugie, yy, Marson powiedział mi, że spodziewał się, że nie będzie straszna. Ja też się nie spodziewam, że nie będzie straszna i osobiście uważam, że będzie słabsza niż większość horrorów, które grałem, ale yy, nie wiem, jak mówię, nie wiem, o co w tej grze chodzi. Nie widziałem żadnego gameplayu. Yy, jedyne co wiem, to tylko, że chodzimy jakoś tak łapami po zdjęciach na Steamie i że ten potwór cały łazi, ten niebieski. I nie wiem więcej, więc spodziewam się, że będzie, że będzie to takie, okej, to nie będzie jakieś giga super straszne, ale zobaczymy. Uwaga, zaczynam. Play. Chapter one. As an ex-employee of Playtime C E O, you finally returned to the factory many years after everybody within disappeared. Czyli jako były pracownik ktoś tam y, tej korporacji Playtime, wracam do tej fabryki, gdzie kilka lat temu wszyscy zniknęli. Within chyba, albo że nie, nie, niespodziewanie, nie wiem, wiecie o co chodzi. Zniknęli, no. Let's go.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her.
<clears throat> Bardzo inteligentna lalka.
Poppy gives her answers.
Poppy.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
O!
Hard to believe?
Może rozmawiać z dziećmi.
Just watch.
Poppy może z dziećmi rozmawiać. Ale fajna lalka.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Uuu.
Hi, my name is Poppy.
Hi.
I love you.
He. O, jaka jesteś słodka.
Can you help me polish my shoes?
Pewnie.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Spoko.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
O.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
O. Ty Mak to był.
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
O.
Playtime!
Playtime, Poppy Playtime.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Woo. <coughs>
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
Ale fajne.
An entire hour in the most magical toy factory on Earth.
Ale fajnie to wygląda, w ogóle nie creepy.
What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Znajdź kwiatek. Wszyscy myślą, że s- s- wszyscy zniknęli dziesięć lat temu, ale my tutaj ciągle jesteśmy. Znajdź kwiatek. Welcome. Siema. Ale pięknie wyglądasz, powiem ci. Komputer nie działa, mogę zrobić coś. O, wow, Jezusie, te dźwięki, się przestraszyłem dźwięku aż. Mogę tutaj zrobić coś? O, mogę. A ktoś tam jest w ogóle?
Excellent child care.
O, nice, to idę.
You're certain whatever you're doing is worth it.
A, no nie mogę, kur... szkoda. Nie mogę, nie mogę wyjść. <clears throat> Dobra. Tam jest security coś, tu jest poppy, tu jest jakiś misio. Cześć, ale pięknie wyglądasz. Interact. Okej, czyli tu nie wejdę, bo nie mam kodu całego, tak? Tutaj przejdę. O, kolejka. Lekko się boję, w sensie niepokoi mnie ta cisza tutaj straszna i ten taki ambient cały, wiecie, o co chodzi. To mnie lekko przeraża. Mogę coś tu w ogóle zrobić? Co to było? Co ta kolejka mi daje? Co te kolory jakby które mam wpisać? Zielony, różowy, żółty, czerwony? Czy najpierw czerwony, żółty, różowy, zielony? Bo strzałki jeszcze jakieś są. Czerwony, żółty, różowy, zielony. Czerwony, żółty. Czerwony, żółty, różowy. Ale jestem mądry. Czerwony, żółty. A mogę to odkliknąć? Kur... nie ugryzie mi nic? Reset. Czerwony, żółty, różowy, zielony. Ale sztos. Siema. Co to? Niebieska kaseta. <clears throat> Playtime! Rączki, grabpak. Zaciśnij paski, trzymaj obie wyrzutnie i kliknij przycisk, żeby pociągnąć. Okej, spoko. <laughs> Nie strzelaj w pracowników. Jest tylko... O, wow. <coughs> Okej. O, kozak. Gdzie ja mam prawą rękę, ty? E! Gdzie moja prawa ręka? Tam muszę iść chyba, nie? Gdzie muszę iść? Halo? O cię kurna, to ten brzydki ten. Siema. My kumple? Kur... boję się go fest. Co się stało? Co to było, ty? Co się stało? Klucz? To jest klucz? Kurna mać, chłopie. Co teraz? Mam cofnąć? Ja dupie. Stój tam. Ale super! Bardzo ładnie tutaj jest. Wcale nie krwiście. Fuuu. Go tam już nie będzie, nie? Oczywiście, że kurwa nie. Oczywiście, że go tu nie będzie już.
O kurna! Nie no, powiem ci, zajebiste wybrałeś sobie miejsce, wiesz? O, ja dupię! Pszczółka. Oj, ti, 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 ti. Pszczółka. Remember to take breaks! Przerwy dłuższe niż pięćdziesiąt minut to nie są dozwolone. Czy ja tu muszę zejść teraz? O co tutaj chodzi? Żółta i zielona jeszcze, ta? Siemka. Proszę, nie zabij mnie, co? Ja dobry chłopiec jestem, proszę. Bądźmy przyjaciółmi. <clears throat> Co? A tutaj coś jest. Dzień dobry. No dobra. Wie co mnie bardziej w tej grze przeraża? Nie to, że jakby to coś mi tutaj łazi na plecach, tylko to po prostu ta cisza, nie? I to mnie rozwala, bo po prostu jest, gdyby było głośno, co innego. <clears throat> W wielu horrorach jakby jest po prostu głośno, już to jest w ogóle fajniej. Także jak gracie w horror i jest wam za cicho, to wiedzcie, że jest ciężki ten horror będzie. Gdzie jest kaseta? Nie widziałem kasety. O, siema. Chyba to nie chodzi o tam wejść, co? Nie podoba mi się ta rura, ani trochę ta... <clears throat> siedemset osób siedzi właśnie ogląda, będę zaraz w gacie, ale koks. O, nice. No nie, no. Nie, no nie, każ mi tu schodzić teraz. No po... Z tej rury coś wylezie, nie? Nie? Hmm, albo ja to będę musiał wejść zaraz, nie? Tak się będzie działo zaraz. I teraz z tej strony. S. Nie prowadź mnie, kurna, samego. Bo się zesram chyba. A, kurna mać, no. Jezu. To się zaraz odwali. Ja dupię. O, o, matko boska. Się kurwa przestraszyłem. Też debil. Dobra, co my tu mamy? Mam jakaś zagadka logiczna? Nie mogę tu wejść. Szkoda. Do not enter. Needs power. Make a friend. No dobra, ale tu musimy chyba tędy iść, nie? Na górę. A różowa kaseta teraz będę potrzebował. No dobra. O.
Dobra, yy, co musimy się tutaj zrobić? Ty musimy tutaj przesunąć pewnie. Yy, I co dalej? I to tyle? Tylko te dwa słupki muszę zahaczyć? No dobra. I co teraz? Jestem lekko obsrany tym, co tu się dzieje teraz, wiesz? Czekaj, gdzie ja to muszę to odprowadzić? O, tu jeszcze muszę to... A, bo jeszcze to muszę przesunąć. A, i tutaj muszę to doprowadzić. No dobra. Mm, kurwa. Myślę, jak to zrobić sensownie jakoś tak. Ale to nie ma sensu w ogóle to teraz. <clears throat> Bo to jest określona długość tego. I ja muszę aż tutaj dotrzeć z tym. O tutaj, to miejsce. A jak zahaczyć, tylko, właśnie tylko to jedno jakby zahaczyć. Chyba nie mogę tylko jednego, nie muszę chyba te dwa zahaczyć. Teraz poczekamy godzinę, aż to rozwiążę. Jeśli jest debilem, to tak trochę jest, no. No kurna! Fox. Oh. Oho. Działa! Zrobiłem. Ja zrobił. Tak, krew, to, to jest rdza bardziej nie krew, myślałem. Uff. <clears throat> Uff. Jezusie! Gdzie jest dźwignia? Ja nie widzę dźwigni, kur... Debilem? To jest dźwignia? Nie. Gdzie jest dźwignia? Nie widzę dźwigni. No gdzie? Tu nie widzę dźwigni, jestem idiotą. To nie jest to, to nie działa. A! Ładny jelonek. Jezu! Co to napier... psychopato? Co ty robisz? Porąbało cię? Jakie takie zabawki robi? Patrz, jaki ładny kiciuś. A ti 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 ti, jaki ładny kotek. A ti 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 ti. A ti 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 pu tu tu tu. Gdzie ty kur... jedziesz? Idź, you're mine now. Boję się. O kur... Ciemny zaułek to się nie skończy dobrze. Mm, aż mi coś strzeliło, kurna mać. No nic, no to jazda, co? Jakieś drzwi mogę otworzyć? Aaaa! Nie, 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 nie! Biegnij, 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 biegnij! Biegnij, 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 kurna mać, biegnij. Aaaa! To chyba cię pogrzało! O, chłopie, pogrzało cię chyba! Ja dupię! No biegnij! A!
O ty ku... ty niebieska, ty. Niebieskich. Chodź, dawa! Jasny ch... To się przestraszyłem ciebie. O. Biegnij, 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 biegnij. Spokojnie, chillerka utopy, nie? Od razu tu biegnie, mnie tylko straszy, ja mam wy... biegnę dalej. Tutaj lecimy w prawo, nara. Whee! O kur... A mnie ten goni. A! Popierdolcie! Gdzie mam iść? Otwieraj! Biegnij, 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 czego zwalniasz? Biegnij! Ja dupie! Ja matko boska! To mnie dalej goni! A! Nie wiedziałem, że to mnie dalej goni! Ja dupie! Teraz jestem bezpieczny już teraz. Miałem takie dobra, chillerka utopia. No nie! Dobra, kurna, jazda. Lecimy teraz, byczku. Jasny. Teraz spokojnie, jest chillerka. Teraz chillerka jest utopia. Prawy wiecie, o co chodzi. Jest, jest fajnie. Jest dobrze, jest good. Jest Gucci. Znowu nie biegnie, kur... Biegnij, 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 kur... Nie zwalnij nawet cię proszę. Dobra, kur... Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Otwieraj! Biegnij, biegnij, kurna, biegnij, nie zwalniaj! Dobra, jest git. Dobra, dawaj, dawaj. Spierniczaj! O, won! Nara! O, tak jest! Spier... Ja pierniczę! Jakie gówno niebieskie. Hatfu! O, kaseta. Gdzie mogę kasetę włączyć? Tutaj mogę, o. A, to jest ten, ten właśnie, ten zajebista lalka, no. Tu mamy iść, ale mówiliście, że on się wrócił, jeszcze zobaczyć, gdzie on poleciał, tak? Zobaczmy. Gdzie on poleciał? No w pizdu gdzieś. O, jaki to ma w ogóle zasięg zajebisty. No, stop, go back, turn around, danger, run. No to kur... nieźle, zachęcające bardzo. Mhm.
Ale ślicznie. Mhm. Otwórz drzwi. O, lalka, siema. Jezu.
You opened my case.
To papi, y, papi, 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 papi. No i koniec, S! Essa! O, kurna! A. Szczerze, myślałem, że będzie gorsze, ale tak się zesrałem nieźle, jak mnie goniło to gówno. Powiem tak, S, łatwo, hejterów i niebieskich też, yy, wszystkie lalki niebieskie też.